Witam Cię serdecznie, dziś pokażę Ci, jak wybierać psa.
Witam.
Dzień dobry, ale tu się pozmienia.
Cześć maluszku.
O Jezu, witam.
Jakie piękne pieski,
Chodź, chodź, chodź. Jest?
Czekają.
popatrz. Synku, wrzucę cię tam do środka, co? Ja, ale już są duże.
No bo to półtorej miesiąca.
No.
Już
To może wypuścimy parę.
No poczekaj, niech się popatrzy
No to moglibyśmy może
Parę!
jeszcze.
Jeden by wystarczył, parę.
No. Czekaj, ja tutaj...
Parę mu wypuścimy, zaraz tylko one, wiesz, od razu łapy, zabawy.
Czapeczkę trzeba ściągnąć, kurteczkę, bo będzie ciepło.
No. Bartusiu, zdejmij sobie czapkę, wiesz? Porozbieramy ich trochę, bo żeby się nam nie zgrzali, dobra?
No pewnie, że tak.
Nie ma
Daj no.
Siadaj na kanapie i to moment potrwa.
Wyciąg pieska, mamo.
No, tego?
Tego pieska.
No chodź tu. Jaki to jest?
Tego.
Argos?
Argos, trzymaj go.
Że jest rasowy, wiesz?
No i
No fajny.
Trzymaj, mamo, drugiego psa.
No.
Trzymaj psa.
No. No i co mam z nimi?
No i teraz je puść. I teraz je puść. I teraz je puść.
Ty będziesz gonił, to będą za tobą gonić. Jaki ty Patrz, patrz, tak wyprawia.
No proszę. Oba poszedł.
O Jezu, Boże, jakie cudne.
Oba poszedł komentarze.
No to piesek biszkoptowy, to widzę.
O, a co to robi? Kładzie się one.
A to jest ten pies, tak? To jest pies.
To jest pies.
To jest piesek. To widzę, że piesek biszkoptowy by był dobry.
Pierwszy do ciebie.
No, pierwszy do ciebie, no.
Ale Agnieszko, powiedz dlaczego?
No popatrz.
No, chcesz otworzyć kojec, Bartek?
Wyprawiają. To mu będzie zimno.
Nie, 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 on ma ubrany w rajtki.
Daj jakiś kocyk, daj.
Tak.
Nie, nic nie...
Daj.
Ojejku, a tu jakiś taki jestem... A tu taki jestem taki...
Przyniosę go. Coś tam
Misiu tam jest jakiś jeden poszedł. Popatrz, co one robią. Patrz.
Sikają, popatrz, tutaj jeden sika właśnie.
Jakie piękne.
Popatrz, taka jest
Cezary, ale
No już, no już nic się nie stało.
Co się stało?
no niech się przestraszył. No patrzcie, popatrz, jakie fajne są.
To jest czysta
Popatrz, jakie...
To, naprawdę.
taka, bo one zaraz tu nasiurają.
Już nasiulały.
No, już nasiurały, ja będę, no.
Już nasiurały, już
Dobra jest.
Bo wiesz, to one same gonią.
nasiurały, bo są malutkie. Są malutkie, takie malutkie.
Jest. Popatrz, jaki bardzo piękny jest.
Ma ogonek. No patrz, bo to pary będzie.
Tutaj ja ci pokażę, Bartuś, popatrz. Tu pieska łapiemy, chodź.
Popatrz, piękny.
O, tu pieska łapiemy pod paszki, wiesz, nie za pupę.
No chyba ten. To chyba będzie ten.